Witajcie kochani ponownie. Dziś już ostatnie nasze rozważania z Psalmu 23. Nawet trudno mi uwierzyć, że już chyba ze 3 miesiące rozważamy, przechodzimy przez te kolejne fragmenty, wersety i cieszę się, że dobiega ten czas końca, a przede wszystkim dlatego, że ten trudny okres pandemii też już się kończy. Mam nadzieję, że na trwałe. W każdym razie chcę Wam podziękować tym, którzy wiernie mi towarzyszyli przez wszystkie te odcinki. To naprawdę był ogromny przywilej i wielkie zbudowanie dla mnie osobiście. Przyglądać się temu, czego Dawid uczy nas ze swoich doświadczeń chodzenia z owcami, bycia ich pasterzem. Dziś werset 6. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego. I zamieszkam w domu Pana na długie czasy, a właściwie na wieczność. Piękny werset. Przechodziliśmy z Dawidem po drogach trudnych, pełnych najróżniejszych niebezpieczeństw i wyzwań w poszukiwaniu pożywienia, w poszukiwaniu wody dla owiec, w poszukiwaniu miejsc, gdzie te owce mogłyby bezpiecznie odpocząć. I również niestety musieliśmy przyjrzeć się tym odcinkom drogi, tym bardzo trudnym, tym związanym z ciemnością, ze strachem przed śmiercią, z zagrożeniem śmierci przez ciemne doliny. Mówiliśmy też o tych miejscach, z których pasterz wyciąga nas dzięki swojej lasce i kijowi z tych miejsc, gdzie uwikłamy się poprzez to, że się oddalamy, czy gdzieś ociągamy, czy wróg nas gdzieś zapędzi i tam utykamy i stamtąd nasz kochający pasterz wyciąga nas i wyprowadza na wolność w wędrówce za nim. I w tych wszystkich miejscach i przez całą tę drogę Dawid zdaje sobie sprawę z tego, że nie może tylko prowadzić owiec z przodu, ale musi zabezpieczać ich tyły, bo najróżniejsze zagrożenia i najróżniejsi wrogowie czyhają od tyłu na owce słabe, zmęczone, czy gdzieś zbaczające z drogi, żeby je porwać, żeby je pożreć, żeby je zaatakować, i one są takim łatwym łupem dla wrogów. I Dawid wiedział, że musi cały czas być czujny i chronić te owce i pilnować, żeby były bezpieczne i żeby nie stały się ofiarą wroga.
I w tym szóstym wersecie jest takie niesamowite wyznanie, że to nie tylko wrogowie i nie tylko niebezpieczeństwa i nie tylko trudy, ale wyznanie, że przez całą tę drogę i przez każdy dzień i każdą noc i przez wszystkie następne dni i noce będzie jeszcze coś innego i coś innego zawsze podążało i towarzyszyło temu stadu i tej wędrówce z pasterzem. A była to dobroć i miłość głęboka, oparta na przymierzu miłość Boga. Ta łaska, miłość i dobroć naszego Boga, mówi Dawid, będą mi towarzyszyć. Będą dosłownie ścigać mnie, deptać mi po piętach. Każdego dnia, zawsze, wszędzie. Pamiętaj o tym, bez względu na to, jak bardzo trudna może się wydawać Twoja wędrówka, jak bardzo może Ci być ciężko teraz. Może nie jesteś w stanie zasiąść dziś do stołu i czerpać z tej obfitości bogactwa gospodarza, którym jest Pan, ze wszystkimi swoimi darami dla Ciebie. Może nawet nie jesteś w stanie usłyszeć Jego głos. Może właśnie uwikłałeś się gdzieś, może przechodzisz przez ciemną dolinę. Chcę, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, że dobroć i miłość Twojego pasterza jest z Tobą w każdej sytuacji, również w tej, w której jesteś teraz. Towarzyszy Ci, możesz z niej skorzystać zawsze, zawsze i wszędzie, w jakiejkolwiek sytuacji jesteś. I zamieszkam w domu, to jest droga do domu. Ten świat, to życie, nawet te najpiękniejsze chwile na zielonych pastwiskach, gdzie jest obfitość od naszego Pana, obfitość pokarmu, obfitość bogactwa, które mamy w Nim. To wszystko to jest tylko namiastka tego, co będzie w prawdziwym domu, do domu, do którego zmierzamy za pasterzem. W tym domu nie będzie już łez, nie będzie zmartwień, nie będzie bólu, nie będzie odrzucenia, nie będzie zranienia, nie będzie zła, nie będzie krzywd, nie będzie konfliktów.
Nie będzie chorób, nie będzie strachu w tym domu. W tym domu będzie tak pięknie, że Biblia mówi, że jest to miejsce takie, którego nie możemy sobie wyobrazić. Nasze oko i ucho i nasz mózg nie jest w stanie wytworzyć tego obrazu piękna, bezpieczeństwa, wspaniałości, szczęścia, które w tym domu jest dla tych, którzy Boga miłują, którzy oddali Mu swoje życie, którzy zostali obmyci krwią Jego baranka, Jezusa Chrystusa, którzy przyjęli Jego ofiarę i przez wiarę przyjęli przebaczenie swoich grzechów, oddali Mu swoje życie. Dla tych Pan, pasterz przygotowuje miejsce w tym prawdziwym domu, do którego wszyscy zmierzamy. Do tego domu idę ja, do tego domu wierzę, że podążasz również Ty. I to jest największa radość. To jest największa nadzieja, jaką mamy tutaj na ziemi. W tym domu będziemy naprawdę mogli odpocząć. I w tym domu będziemy na zawsze, nie tylko na długie dni, ale na wieczne czasy, przebywać w obecności, twarzą twarz, w obecności naszego pasterza, tego, za którym szliśmy tutaj po tych trudnych, kamienistych, czasem pustynnych drogach. Zaprosiłam dzisiaj taką moją przyszywaną ciocię, starszą już, która mieszka w Wisłoczku, pochodzi z Zaolzia, z Czech. Od dzieciństwa pamiętam, że słuchałam, słyszałam jej świadectwo takiego krótkiego spotkania z niebem, z tym, co tam w domu na nas czeka, kiedy przeżyła śmierć kliniczną, kiedy była w szpitalu. Pokrótce ona opowie nam, zgodziła się, bardzo się cieszę, opowie nam o tym przeżyciu, a całe to świadectwo można również przeczytać. Ja załączę link do tego świadectwa w komentarzu pod tym filmikiem. Zapraszam, posłuchajcie. Cieszę się bardzo, że jeszcze możemy zobaczyć tą siostrę tutaj, po tej stronie wieczności i posłuchać jej świadectwa. A wierzę, że i ona sama Tęskni za tym domem i cieszy się, że będzie mogła to wszystko, co już tak trochę widziała, zobaczyć w całej pełni i spotkać się ze swoim pasterzem. Zapraszam.
Nazywam się Goryczka Helena. Mieszkam we Wisłoczku już dużo lat i miałam takie przeżycie prawdziwe, bo mieszkaliśmy wtedy we Wędryni, w Czechosłowacji. No i wtedy miałam urodzić trzecią córkę. Zachorowałam na ciśnienie. Już to tak wszystko dobrze nie wiem do detailu, ale wiem tylko tyle, że mnie zabrali do szpitala i tam w tym szpitalu mnie leczyli. Ale złożyło się tak, że nic nie pomagało, żadne leki i musieli mnie brać na cesarskie cięcie. To były takie operacje, teraz też są, ale to było dawno, bardzo dawno, przed 50 latami i oni nie mieli jeszcze takich, nie mieli jeszcze takiej mądrości, jako teraz mają. Teraz to wszystko inaczej. Młodzi ludzie też przeżywają różnie, ale tam wtedy to mnie zebrali na to cesarskie cięcie i zrobili operację i po tej operacji dali mi, jak się narkoza mówi?
Dobrze to.
Co?
Narkoza.
Dali mi narkozę i nie obudziłam się z tej narkozy. Pamiętam tylko tyle, że mnie zabrał anioł, przyszedł do tego łóżka, zabrał mnie na ręce i niósł do góry. Coraz wyżej, aż nad chmury. Jak tam się popatrzyłam, to sobie myślę, gdzie to ja jestem? Było tam strasznie ładnie, strasznie ładnie śpiewali i bardzo ładne kwiaty tam były. Ludzi nie widziałam, tylko ta radość taką z tego wszystkiego. Ja sobie myślę, toż za co ja się będę mieć tak dobrze? Przecież ja jestem grzesznik. Mówię do tego anioła, za co ja się będę mieć tak dobrze? A on powiedział, usprawiedliwiony grzesznik krwią Chrystusową. I tak sobie myślę, patrzę się, gdzie ta moja babcia jest, bo mi babcia zmarła przed tym, albo dziadek.
Nie było żadnego, tylko bardzo ładnie śpiewali. Śpiewali inaczej jako na ziemi. Tam była sama radość, same szczęście i sama woń. Było to tak cudowne, że to nie idzie opowiedzieć, tylko tyle powiem, że co oko nie widziało, co ucho nie słyszało, co na serce ludzkie nie wstąpiło, to nagotował Bóg tym, którzy Go miłują. Ja się tak bardzo cieszyła i mówię do tego anioła, ja bym już tu chciała być na zawsze. A on pokazał ręką do góry i powiedział do drugiego nieba. Jak to powiedział, ja się obudziła i myślę se, lekarze stali przy mnie i myślę se tuż, dlaczegoście mi nie dali spokoju? Gdyż mnie było tak dobrze. A ja się obudziła w tym szpitalu i ciągle myślałam o tym lepszym kraju. Także jednak po tej śmierci jest zaraz, zaraz po śmierci człowiek się dostaje albo do dobrego, albo do takiego, co by nie chciał miejsca. No i w tym szpitalu byłam bardzo długo. Byłam tam 6 tygodni. Jeszcze do domu nie mogłam przyjść, to mnie musieli przywieźć, bo to było takie poważne. No i oto potem lekarzowi mówiła, temu ordynatorowi, że czy wierzy w Boga. W Czechosłowacji nie wierzyli w tym czasie. Ani nie lubili wierzących. No i kto był wierzący, to się ani do szkoły nie dostał. Różne to było. W Polsce było troszkę to inaczej, to nie wiem jak było, ale zaś z drugiej strony nie było tam tak źle, tylko że ci lekarze nie mogli wierzyć, bo by się nie dostali na studia. No i ja im to potem opowiadała i ten ordynator mówi, kto on to mówił? Ja mówię, to jest prawda, po śmierci jest życie. A z jakiej wiary jesteście? I zaczął się interesować. Po tym jak mój dziadek, bo mój dziadek umarł za mną, to znaczy Goryczka mój teściu. I on ani na pogrzeb przyszedł, bo mu to wszystko było dziwne. No a ten drugi, co się opiekował mną, ja mu tylko tyle powiedziała. Kupcie sobie Biblię, wszyscy lekarze, a czytajcie. To, co jest napisane, to jest prawda. Choć ludzie mówią różnie, różnie uczą dzieci, ale jest to straszna zło rzecz, jak w nic nie wierzą. Bo do kościoła to chodzili tylko potajemnie, żeby drudzy nie widzieli. No i mówiłam to i drugiemu lekarzowi i interesowali się ci lekarze.
No i do domu przyszłam i potem mi było coraz lepiej. I to się wtedy Helenka urodziła, trzecia córka. No i to już jest strasznie długo, no. No to tyle na ten temat.
W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadzieją dnia. Wszystkim, o czym śnię. Głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie. Tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie. Tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych. W ramionach skryć się Twych.